Czy w budżecie 50 tysięcy złotych da się kupić ciekawe, przestronne i w miarę bezawaryjne kombi? Wracam do Was z poradnikami zakupowymi, a na pierwszy strzał w tym roku idą poczciwe kombiaki właśnie w budżecie do około 50 tysięcy złotych. Zapraszam do oglądania. A zaczniemy sobie od klasyka gatunku w tym segmencie, czyli Forda Mondeo generacji MK5. Ten samochód zadebiutował na rynku w 2014 roku i nie tylko wygląda elegancko, ale jest też przestronny i dobrze wyposażony. Pod maską znajdziemy pełen przekrój silników, ale nie wszystkie są godne uwagi. Niektóre z nich mają problemy z układem chłodzenia i uszczelką pod głowicą. Ale jeśli szukacie kombi idealnego w długie trasy, to osobiście polecę Wam egzemplarze z dwulitrową benzyną o mocy 240 koni mechanicznych, która mimo sporej mocy nadal odwdzięczy się niskim spalaniem na poziomie około 7,5 litra na 100 km. W naszym dzisiejszym budżecie raczej będą to egzemplarze z pierwszych lat produkcji. Uważajcie na tematy poflotowe i szukajcie egzemplarzy ze znaną historią serwisową. Druga moja propozycja to, śmiało mogę powiedzieć, lider tego segmentu, czyli Skoda Superb trzeciej generacji. Samochód zadebiutował w 2015 roku i nadal nazywany jest królową przestrzeni, tym samym był częściej wybierany niż chociażby siostrzany Passat. We wnętrzu na brak miejsca nie będzie narzekać nawet komplet pasażerów z bagażami. Pod maską znajdziecie oszczędne silniki benzynowe, jak również i diesle, a całość jest naprawdę solidnie wykonana. Jeśli chodzi o diesle, mogą one sprawiać problemy, ale za to dostępność części, a także serwisów, które świetnie ogarniają ten model, jest naprawdę ogromna. Jeśli chodzi o polecany silnik, w mojej opinii, będzie to dwulitrowa turbobenzyna o mocy 190 koni mechanicznych. Całkiem żwawo odbija się to do pierwszej setki, a także może pochwalić się znośnym spalaniem na poziomie około 7 litrów. W założonym dzisiejszym budżecie będą to raczej egzemplarze z pierwszych lat produkcji i niestety trzeba też uzbroić się w cierpliwość podczas poszukiwań. Egzemplarzy o parametrach, jakie Wam teraz zarekomendowałem, jest naprawdę mało, a jeśli już się gdzieś pojawiają, to szybko znajdują nowych właścicieli. Ale jak najbardziej Skoda Superb trzeciej generacji jest godna polecenia. Jeśli nie potrzebujecie takich kolubryn jak te dwie pierwsze moje propozycje, to Kia Ceed SW trzeciej generacji będzie dla Was świetną alternatywą. Ten samochód zadebiutował w 2018 roku i w tej generacji jest produkowany po dziś dzień. Mamy tu już zdecydowanie nowoczesny design, a także, co ważne, te samochody opuszczały salony z 7-letnią gwarancją, a to oznacza, że jest jeszcze szansa, że możecie znaleźć egzemplarze właśnie w czasie jej trwania. Mimo że jest to auto z segmentu C, to wersja SW, czyli kombiak, nie musi się wstydzić miejsca wewnątrz. Do tego dorzućmy fajne wyposażenie w większości egzemplarzy i przede wszystkim dobre silniki. Wśród benzyniaków popularnością cieszą się zarówno 1.0 TGDI, jak i 1.4 TGDI, które oferują dobrą dynamikę I umiarkowane spalanie. Dla osób poszukujących niskiego spalania i wysokiego momentu obrotowego dobrym wyborem będzie też silnik diesla 1.6 CRDI. Oczywiście Ceed SW dostępny jest zarówno z manualną, jak i automatyczną skrzynią biegów, czyli każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Niestety, podobnie jak w przypadku Forda, Ceed też bardzo często trafiał do flot, dlatego szukając swojego wymarzonego egzemplarza należy bardzo dokładnie zapoznać się z jego historią serwisową. Osobiście zdecydowanie polecę Wam oferty z silnikiem benzynowym 1.4 TGDI legitymującym się mocą 140 koni mechanicznych. Jest to idealny motor do tego nadwozia, przy czym niekoniecznie paliwożerny. Użytkownicy twierdzą, że osiągnięcie wartości na poziomie 6-7 litrów nie jest wcale takie trudne. A jeżeli chodzi o oferty, to w naszym dzisiejszym budżecie zdecydowanie skupiajcie się na egzemplarzach z lat 2018-2019. To były moje trzy propozycje kombiaków do około 50 tysięcy złotych, którymi warto się zainteresować, jeżeli właśnie takiego samochodu szukacie. Jestem ciekaw Waszych sugestii, jakie inne modele dodalibyście do tej listy. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. A jeżeli już kupicie swoje wymarzone kombi, to pamiętajcie o obowiązkowym ubezpieczeniu OC. Warto jednak zrobić to troszeczkę taniej, dlatego w opisie tego filmu macie link do porównywarki ubezpieczeń, dzięki której po zakupie polisy dostaniecie cashback w wysokości 150 zł. Dzięki, że obejrzeliście ten film do końca. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a także zasubskrybować ten kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów, jakie dla Was szykujemy. Tyle ode mnie na dziś. Widzimy się w kolejnym filmie, a póki co trzymajcie się ciepło. Cześć!